Legenda z Hiszpanii, A Legend from Spain, o samotnym strachu na wróble. The Lonely Scarecrow. Był raz sobie strach na wróble, który nie miał żadnych znajomych. There was once a scarecrow who had no friends. Pracował na polu pszenicy. It worked on a wheat field. To była prosta praca. It was a simple job, ale bardzo samotna. But very lonely.
Carmela, ay Carmela, y las tropas invasoras, rumba, rumba, rumbam, bam, et aux troupes étrangères.
Dnie i noce stawały się wiecznością, bez okazji do porozmawiania z kimkolwiek. Days and nights became eternal without the opportunity to talk to anyone. Wszystko, co mógł robić, to tylko patrzeć na ptaki. All he could do was watch the birds. Za każdym razem, kiedy przylatywały, pozdrawiał je. Every time they flew by, he greeted them. Ale nigdy mu nie odpowiadały. But they never answered him. Tak jakby się go bały. As if they were afraid of him.
Ay Carmela, contre nos soldats sans peur, ay Carmela, ay Carmela, contra saco es muy rabioso, rumba, rumba, rumbam, bam.
Raz strach na wróble zrobił coś, co było absolutnie zakazane. Once a scarecrow did what was forbidden. Zaproponował im ziarno. It offered them grains. Nawet nie zwróciły uwagi. They didn't even pay attention. Strach na wróble pytał sam siebie, dlaczego? Dlaczego nikt nie chciał się z nim zaprzyjaźnić? Scarecrow asked himself why, why no one wanted to be his friend. I mijał czas. And so the time passed. Aż pewnej zimnej nocy jakiś ślepy kruk spadł u stóp stracha na wróble. Until one cold night a blind raven fell at his feet.
Kruk trząsł się cały. The raven trembled. I był głodny and was hungry. A więc strach na wróble postanowił się z nim, nim zaopiekować. Scarecrow decided to take care of him. I po kilku dniach ślepy kruk poczuł się lepiej. After a few days the blind crow got better. Przed rozstaniem strach na wróble zapytał go, dlaczego żaden ptak nigdy się nie przyjaźni ze strachem na wróble. Before parting, the scarecrow asked him why the birds never want to be friends with scarecrows. No i kruk odpowiedział, że zadaniem stracha na wróble jest przerażać biedne ptaki, które przecież tylko chcą coś zjeść. A więc strachy na wróble są złymi, okrutnymi, nikczemnymi istotami. So, scarecrows are vicious and despicable creatures. Są potworami. Monsters.
La grande armée de lèvres, rumbara, rumbara, rumbam, bam. Una noche río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Y pasó
Bardzo urażony strach wróbla, na wróble powiedział, że on wcale nie jest taki zły. Offended, the scarecrow said it's not so bad. Mimo że jest strachem na wróble, even though it's a scarecrow. I po raz kolejny strach na wróble pozostał sam, bez przyjaciół. And then again the scarecrow was left without friends. Tej nocy postanowił zmienić swoje życie. That night he decided to change his life. Zbudził swojego pana. He woke up his master. I powiedział, że chce przejść na jakieś inne stanowisko pracy. And said he wanted a different position. Że nie chce już więcej straszyć tych ptaków. That he doesn't want to scare birds anymore. Przerażony opiekun wystraszył wszystkich swoich sąsiadów. Frightened host frightened all his neighbors. Powiedział, że jego strach na wróble ożył. He told them that his scarecrow came to life.
Nous saurons combattre encore, ay Carmela, ay Carmela.
I że to mogą być tylko niecne sprawki diabła. And that it could only be the devil's shenanigans.
El ejército del Ebro, rumbara, rumbara, rumbam, bam. C'est la grande armée de l'Ebre, rumbara, rumbara, rumbam, bam. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Y pasó el Ebro la nuit, ay Carmela.
A przy młynie siedział ślepy kruk. At the mill sat a blind crow. Jego przyjaciele powiedzieli mu, że wieśniacy palą jakiś młyn, w którym jakiś zły duch z bardzo długim szalem próbował się ukryć. His comrades told him that the villagers were burning a mill in which one boogeyman with a long scarf tried to hide.
Contra saco es muy rabioso, rumbara, rumbara, rumbam, bam. Aux attaques les plus dures, rumbara, rumbara, rumbam, bam. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela.
Wtedy ślepy kruk odrzekł, że to przecież dobry strach na wróble. Then the blind raven answered them that it was a good scarecrow. Ten, który właśnie ocalił mu życie. The one that saved his life. Podekscytowany tą historią, excited by this story, kruki postanowiły uratować stracha na wróble. The ravens decided to save the scarecrow.
Rumbara, rumbara, rumbam, bam. Buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela. Elle inflige la défaite, ay Carmela, ay Carmela.
Ale było zbyt późno. But it was too late. Nie można było nic zrobić. Nothing could be done. Strach na wróble się spalił. Scarecrow burned. Kruki poczekały do wschodu słońca. Scarecrows waited until dawn.
I kiedy już nikt nie wołał po pomoc, and when no one called for help, zbliżyły się do resztek młyna. They approached the remains of the mill. Pozbierały prochy stracha na wróble i poszybowały z nimi wysoko, wysoko. Gathered the ashes of the scarecrow and soared high, very high. I z tej ogromnej wysokości rozrzuciły prochy w powietrze. And from a great height they scattered the ashes through the air. Wiatr rozproszył te prochy po całej Hiszpanii. And the wind scattered the ashes all over Spain.
Y las tropas invasoras, rumbara, rumbara, rumbam, bam, et aux troupes étrangères, rumbara, rumbara, rumbam, bam, buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela, elle inflige la défaite, ay Carmela, ay Carmela. El furor de los
Popioły leciały razem z ptakami. The ashes flew with all the birds. W ten sposób strach na wróble już nigdy nie mógł być sam. And thus the scarecrow would never again be alone, ponieważ popioły leciały z jego nowymi przyjaciółmi, because his ashes flew with his new friends. I aby upamiętnić tę tragiczną śmierć stracha na wróble, and in memory of the tragic death of the scarecrow, ślepy kruk i jego bracia zgodnie postanowili zawsze nosić żałobny strój. The blind raven and his brothers decided to wear mourning. Od tamtej pory na cześć stracha na wróble wszystkie kruki są czarne. And so, since then, in memory of the scarecrow, all crows are black.
El ejército del Ebro, rumbara, rumbara, rumbam, bam. La grande armée de l'Ebre, rumbara, rumbara, rumbam, bam. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Y pasó el Ebro la nuit.
Bye!